Nie.
Ty. Tego się nie spodziewaliśmy, co?
Nie, nie. Dawać są pancerze. No, dobra, leci. Ja mam hełmy, nie? W łapie dla was.
Dobra.
Do serwer, to dobra, lecimy. <laughs> A i też pamiętajcie, że często po rajdzie automatycznie ustawia potem ten bunkier jako następną rundę, nie? Więc trzeba sobie ręcznie ustawić.
No wiem.
O, słyszę, że przeładowania.
U góry chyba jest. Czy to wy?
To my.
Dzięki.
Czekaj, no, dobra. Eee...
Eee, pojedynczy to... Zablokowany safety to jest u góry, tak?
Pojedynczy na samym dole.
Tak.
Środek auto.
Dobra, słuchajcie, uderzamy prosto na bazę, bawimy się, czy w lód, czy idziemy prosto tam, skoro to jest nasz cel?
Idziemy tam. Ty, widać twoją kartę z plecaka. Dobra, idziemy.
No widać.
Bo jest otwarty plecak, nie?
Nie, jest zamknięty.
Dobra, to teraz powoli. Tak jak gadaliśmy, nie? Ja idę z przodu, patrzę się na wprost, drugi bierze prawą stronę, a trzeci bierze lewą i stara się tył, a że z lewej nic nie ma, to niech też bierze prawą i tył.
Mhm. Ktoś już tu był, bo wyczyszczone są boty.
No.
A jak są zniknięte, znaczy, że to było dosyć dawno temu.
A tak samo z ciałami gracza. To pamiętam.
Mhm. To ostatni niech patrzy na ten, na doki, bo tam się ktoś może zrespić, nie?
I wziąć nas na plecy.
Bot, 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 bot. Kurwa, co jest?
Schował się.
Skracam.
Przykucnął.
Jest za busem, za busem jest. Skitrał się. Ty, jak gracz reaguje, ty. Dobra, dostał może ode mnie kulkę.
Nie żyje.
Dobra.
Idziemy dalej.
Dobra, e, obserwuję, jest czysto. Idziemy w kierunku, idziemy w kierunku szlabanu.
Nie widać.
Tak. Proponuję bardziej bliżej drzew.
Mhm. Jest bot. Bot.
Dobra, leży. Przed nami.
Kolejny przed nami na, na froncie. Schował mi się za drzewem.
On będzie widział przez drzewa.
Wiem, dobra, widzę go. Czekaj, skracam.
Nie widzi nas. Dopiero teraz.
Leży.
Git.
E, coś we mnie, coś we mnie strzeliło, nie wiem skąd.
Yy, nie słyszałem strzałów. Przed nami bot kolejny albo gracz.
Gracz, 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 gracz.
Czekaj, zobaczymy jego reakcję. Chyba nas nie widzi. Dobra, omijamy go z prawej, czy go bierzemy?
Bierzemy prawo, ale on nas z domku zobaczy.
Dobra, wszedł do domku. Walimy, chodźcie na prawo przez górki, idziemy na bazę wojskową.
Mhm. Może zobaczył, że trzech, to się osrał.
Chyba wyszedł?
Wyszedł?
Nie, nie, nie widać jednego. Wydawało mi się.
Dobra, czekaj.
Pleców nic nie widać, żeby było.
Nie.
Niby czysto.
Może Egor Ninja.
<laughs> By, by jaja, co?
Hmm.
A to historia. Widziałem trzech gości, spierdoliłem do domku. Dobra, baza, wyczyszczona. Baza wyczyszczona.
Obok domku nic nie widać na razie.
Nie, czysto.
Idziemy całkiem prawo, czy zeskakujemy?
Dawaj, zaskakujemy.
O, dopiero teraz widzę, że tutaj czyścił. Wcześniej miałem zamknięte wszystko z daleka.
Wszystko puste.
No to on, ten co szedł.
Dobra, przebiegnijcie na brzeg, a ja będę osłaniał domek. Czy on przypadkiem się gdzieś tam nie, nie będzie chciał cofnąć? Dobra, idę.
Dobra.
Dajcie mi chwilę, ja muszę przeładować.
Pewnie. Ja mam duży na mag... Kurde, zgubiłem magazynek.
Tam się poleciał.
Dobra, gotowy?
Ty. Yy, podejdźcie do mnie. Czy ktoś widzi tu mój magazynek może?
Właśnie patrzę, nie widzę.
Nie. Od czego? Od A K?
G trzy. Duży.
Kurwa, to nie pomogę. Masz drugi?
Mam drugi, krótki.
To podłącz i nie strzelaj niepotrzebnie.
Dobra.
Dobra, chodźcie, idziemy. Jak stoicie z H P? Ktoś coś oberwał?
I mam setkę.
Nie. Dobra, na wieży widzę bota. Stoi tam. Ale odległości.
Ty, coś.
Co?
Yy, ten, ta wieża przed nami? Czy ta dalsza?
No. Nie, to na rogu.
Aha, dobra.
Tyłem stoi do nas. I tak trzeba to wyczyścić.
Tak, one, oni nas zobaczą.
To co, skracamy i walimy na, na grubo, czy się bawimy jakiś tak... Bo i tak nas zobaczy, nie?
Tak, trzeba go walić. Mam nadzieję, że...
Ja skracam do czasu, aż się odwróci. Ewentualnie obserwujcie lewo i prawo. A ja go zdejmę.
Na razie czysto.
Kurwa, ślepy jestem.
Dostałeś.
Dobra, ściągłem go. G trzy to G trzy.
Dobra, z tyłu będę szedł.
O, sorry, bo się poszedłem naprzód.
Obczajajcie lewo i prawo.
Ja patrzę prawo.
Na razie czysto.
Proponowałbym pójść tu wzdłuż. Yy...
Na budynku. Nie wiem, czy próbować go strzelić, czy chcesz z G trójki go trafić.
Tak. Spróbuję go z G trzy.
Zostań za mną, jest idealnie na moim przedłużeniu, gdzie lufą patrzę.
Jest chyba yy, ten, jakaś bariera, której ja nie widzę.
Możliwe.
Może być, może być.
Yy, on patrzy w stronę tych koszar. Tam może ktoś być, bo tam zaczął celować.
Tak, tam są ten, reflektor i inne elementy barierki. Nie ma sensu, dobra. Chodźcie bardziej z prawej. Widzę go. Nie żyje.
Leży.
Tu z prawej też się może respić gracz, więc uważajcie.
Tak, tak. Ale będziemy go słyszeć, jak będzie otwierał bramę. Czy brama otwarta?
Brama zamknięta.
Zamk- zamknięta.
Dobra. Wchodzimy.
Patrzę dół, wchodźcie.
Dobra, drzwi. Czysto, czysto, na kartę czysto. Wejdę tylko na górę, zobaczyć, czy jest czysto.
Przez drzwi nic nie widać na zewnątrz.
Dobra, budynek jest czysty.
Tego u góry zabiłeś, tak?
Tak, tak. Dobra, to możemy się wbijać.
Kurwa, nie da się.
Możemy się wbijać, ale trzeba tutaj pilnować i ubezpieczyć, bo tu ktoś może przybiec.
Gracz, ej, ej.
Gdzie?
Gracz jest.
Cio, cio, cio.
Kierunek. Kierunek.
Obok nas.
Tak, to ja mówiłem, że, że jest gracz, bo bot go celował. A kierunek już ci mówię. Północ.
Nord, dobra. Idę na, na górę, na zewnątrz.
Dobra, to lepiej obydwaj wszyscy pójdźmy.
Ktoś pilnuje schodów.
Idę.
Wchodzę na górę.
Dobra. Dobra, otwieram budynek na kartę.
Kurwa się nie dam zamknąć te jebane drzwi. Się otwierają na zewnątrz same. Ty. Tego się nie spodziewaliśmy, co?
Nie, nie. Dawać są pancerze. Kurwa, magazynek do, do, do kałacha, zajebiście. Gówno.
Ty. G trójka mi znikła gdzieś. Czy ona gdzieś tu leży? Trzymałem ją w ręku i mi znikła.
Yy, nie, kałach leży.
Jak wywalimy niechcący.
Ty, shit, nie? To nie było warte fioletowej ka...
Nie. Totalnie. Wszystko, co już mamy w sumie. Takie gówno.
Zawiodłem się.
Dobra, kamizelkę wziąć można by było.
Ale jeszcze G trójkę zgubiłem, nie? No to zajebiście.
No G trójki szkoda, to, to dawaj, bierzemy te kamizelki to. Ty, one może gdzieś leży.
Właśnie, czy wy gdzieś widzicie tutaj?
Może piętro niżej.
Ale tylko tu wszedłem, nie? I pach. Mi wyrwało.
Hmm. Może za drzwiami gdzieś? Ty, a tu leży taka fajna kamizelka, to jest lepsza kamizelka.
Lepsze, no miałem ją wziąć, tylko jeszcze te pierdoły sobie pobiorę.
Jeszcze, kurwa, jakiś alarm się włączył.
Ty, no tyle skrzynia, myślałem, że tu będzie, kurwa, wiesz, na bogato złoto.
Mhm.
To tu pizda łosia.
Kurwa, jestem bez broni.
No dobra, to co, idziemy do ekstraktu, nie? No znowu jest na tej plaży.
Powiem tak, więcej straciłem niż zyskałem.
To co, nadrabiamy tego questa, jak jesteśmy już w ten? W sumie nic nie mamy, czy jakieś giwery, plecaki puste.
To może chociaż tą kamizelkę lepszą sobie w tą przełożę.
Mhm.
Złapałem przy szyi i zdjąłem kask.
<laughs> Widzieliście zdjęcie Putina?
Nie.
No to tu jest poszukiwany.
Oh.
Dobra, słuchajcie, to ten... Y... Poczekajcie tu chwilę, ja idę na górę jeszcze.
Mhm.
Bo tam była skrzynia jedna, w sumie olałem ją, bo chciałem zobaczyć, co tu będzie.
Tam przeważnie jest hajs albo jakiś y, ten. Jakiś, nie wiem, fant.
Ale nie, nie, tu na balkonie jest skrzynka. Ty, mam twoją G trójkę.
Kurwa, zajebiście, bo już mi...
Zamknąłem się przejść.
To u góry ją zrespiło.
Kolejny pancerz ten duży. No, zrespiło ją. Yeah, yeah, we are friendly.
Are you friendly, man?
Yes. Where are you, man? We loot. We don't shoot you. Dobra, nie zabijać tego typa. Chcesz tą G trójkę? A nie, gdzie jest ten?
Y, Jestem tutaj w tej yy, sypialni, czy chuj wie.
Gdzie?
Te drzwi na pół piętrza.
Tu ogólnie typek się kręci, się pyta, czy jesteśmy friendly.
Dobra, macham tam do niego.
Kurwa, z drzwiami.
Come on, come on.
Daj mi moją G trójeczkę. Czekaj.
Ty, wziąłeś go z klaty. Dobra.
Tak.
Shotguna masz.
Tak, znalazłem właśnie w tym.
Rzuci ją niech ma.
No to co, no? Kurde, ja mam jeszcze jedną wolną rękę i na ten, miejsce na broń w plecaku. Właśnie, przerzucę tego, shotguna do plecaka.
Ty, właśnie, rzeczywiście.
Give you something. Oh, do you want uh, have not some night vision goggles? You want?
Yeah, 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 I want night vision. Dobra, słuchajcie, przygotujcie się i pilnujcie tego gościa, co ja idę do niego.
Dobra.
Come on, man. We can exchange.
Gdzie on jest? Tutaj stanę.
Hey, man.
Stój, stój, stój! Nie biegnij dalej.
Hey, man. Where are you? Come on. I can give you armor.
Dałem mu już.
On już ma.
Grę mi wyjebało.
Tak. Kurwa, musimy zabrać z niego sprzęt.
No, dobra.
Ale plecaka nie ten, nie, nie weźmiemy. Ty, nic nie weźmiemy. Mogę twojego akacza co najwyżej.
Bierz akacza. Eee, kurde, masakra, ty, a nie ma jakiegoś reconnectu czy coś?
Niestety, zaraz, zaraz ci skreszuję. E, Wezmę.
Unreala normalnie włącz.
Dobra, bo ciebie nawet chyba się nie da zastrzelić teraz.
Nie, nie da się.
Ale poczekajcie, może mnie ten. Ciekawe czy...
Spróbuj.
Nie.
E, Cerazor, spilnuj go.
Dobra.
You are good prepared.
Czekaj. Nie, jestem, jestem sam w składzie, wróciłem do gry, jestem goły.
Dobra.
To zabierzcie moją broń i się ekstraktujcie.
No.
Tak, tak, idziemy do ekstraktu.
Dobra.
Idziemy tam do tej, do tej łódki.
No, ona jest tam na łódce. I z i się nie dało zdjąć, ale...
Ale... Nie. Nie, nie da się. Dobra.
O, ale zrobiłem dwa questy.
Dobra, zabrałem magazynki, bo miały do kacza.
Chodźmy.
Glon.
Zawsze możesz spauzować.
No to chyba nie ta gra. <laughs>
Dobra, na razie okej.
No lipa z tym crashem, właśnie też tak ostatnio zaliczyłem.
No ewidentnie muszę nad tym jeszcze popracować.
Lewa, czysto.
Bo to nie jest gra, która to nie boli, nie?
Mm. Jak patrzę, że ten, zabicie dziesięciu pla a, playersów, kurwa, to jest sześć i pół. Powiem ci wam, że ciężkie te misje niektóre, jeżeli chodzi o ilość expa, nie?
Mhm.
Kurde.
A w tej trzcinie to nieźle można się schować.
Tak, tak. Tam jest ta przy... Tam, gdzie nas zrespiło, jest taka wysoka. Tam jak wejdziesz, to cię nie widać, nie?
No wiem. To ostatnio gość obok mnie przebiegł i nie zauważył.
Powiem tak, o kurczę, tylko jednego gościa w heada z G trzy za... ściągnąłem. E, ale tego...
Wcale?
E,
Zabicie dziesięciu botów tylko ten, osiemset expa. Ale znalezienie tego najlepszego pancerza już jest trzy tysiące expa. Muszą trochę to wy, wy, ten.
wyważyć.
No, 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 no.
No i trochę ta karta, to takie trochę niesmak był, powiem szczerze.
No strasznie, nawet nagrywanie włączyłem, chuj, że bez dźwięku, mówię, uwiecznie to, nie? A tam...
Dobra, ja muszę kończyć, bo już idą do mnie tutaj moje łajzy. A ten, ja ci tą... Ty, akacza. Kurwa, chciałem go odłożyć i znikł. Gdzie on jest?
Może...
Dobra, jest na środku.
Może...
Dobra, jest na środku. To ci go oddam przy najbliższej okazji.
Luz. W tym czasie kupię, kupię sobie drugi.
Eee... Aha, bo ty już masz dostęp tam.
No. Jedno co mnie wkurza, że kurde ten... Y, trafisz na akacza, który już ma zamontowaną szybę, to spoko, ale jak mam go kupić, to on ma tą drewnianą.
Tak? Ale lipa.
Czekaj, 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 jeszcze raz potwierdzę, póki jeszcze słuchasz, to ci powiem. No, A K, y, A K M i A, no, A K siedem cztery ma drewnianą, full drewno, I nie da się zrobić przedniego gripa, powinni to zmienić. Tylko ten taki, e, ala wiecie który, nie? Ten Gali, no to on ma.
No to, to, to ja mówiłem, że ten mocno przerobiony.
Tak, a najlepsze jest to, że on jest na... Nie mam do niego dostępu, ale do M cztery już mam, nie? Zresztą M cztery kosztuje osiem tysięcy siedemset, powiem wam, że to chyba...
No jest najlepsza chyba opcja. One chyba tak, one były, bo to one masówka szły, to one były tanie, bo to plastik.
No nic, to trzeba w takim razie iść w ten... W... No, M cztery, bo tu można wam do dodatki zbierać. I no, i stanog-, stanagowe magazynki pasują do M cztery, do tego ala Beryla na pięć pięćdziesiąt sześć. Check out. osiem magazynków.
Ty, no nie mogę odłożyć broń. Kurde. I, i byłbym za tym, żeby już chociaż w tym były. Żeby były po prostu boksy na broń, nie? Że już odkładasz i tyle, a nie, że jak chcesz ułożyć, tak masz.
Wiesz co, tu jest problem z wykrywaniem tej odległości, nie? Bo jak ty zasko- bo ogólnie tak, co broń, to ja podchodzę z analogiem i odchodzę, nie?
Mhm, ja tak samo.
No, to, to wtedy w miarę zaskakuje, ale to tak jakby on nie wykrywał, nie wiem, że tam wiesz, są szpary w tych, w tej wykrywaniu odległości, nie? Jakby po prostu nie było, że od trzydziestu centymetrów to on już ją wiesza. A jak dotyka innych przedmiotów, to się pali na pomarańczowo, tak to powinno być.
No dokładnie.
Dobra, zaskoczyło, ale widzę, że już magazynek mam na czerwono, czyli on nie chce, żeby tu był. <laughs> Bez sensu. I on może zniknąć później. Dobra. No dawaj, dawaj. Dobra, najważniejsze, że broń. No szkoda, że już magazynku więcej nie mam, a kupić nie kupię. Muszę robić tę misję. Albo go odłożę. Dobra, ja tak się jak będę już kończył. Dzięki bardzo.
Spoczko, spoczko.
No wzajemnie.
A my co, ci ciśniemy? Jeszcze rajdzik?
No się zastanawiam.